Cześć, tu HaniaiAmelka.
Cześć.
Witajcie w następnym odcinku. I dzisiaj postanowiłyśmy, że przetestujemy mamę, czy po poprzednich odcinkach, zobaczcie sobie, no, nabrała umiejętności zabawy. Przypomniała sobie, jak to fajnie jest być dzieckiem, jak to fajnie jest się bawić, a nie jak sztywna, ciągle dzwoni przez telefon albo coś robi na komputerze.
Mm.
No po prostu naprawdę. No i mamy dla niej kilka wyzwań.
I zrobimy przypinki z wesołą buźką zieloną, gdy mama coś zaliczy, i z czerwoną buźką smutną, gdy mama czegoś nie zaliczy.
Mhm. No dobra, to robimy.
Co robimy?
Okej, odznaki gotowe. Pięć zielonych, uśmiechniętych, pięć niebieskich, czerwonych, yy,
Pięć niebieskich, czerwonych? Nie!
pięć smutnych, czerwonych.
Tyczkawo jedna. Pięć, pięć smutnych czerwonych i pięć wesołych zielonych.
Tak.
Musimy jeszcze mamie nie to powiedzieć.
O tym powiedzieć.
No dobra, o tym powiedzieć, yy, że w ogóle jest ten challenge. Yy. Dobra, to ja idę do mamy.
A ja to co?
A ty tu zostaniesz.
Nie.
Mamo!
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 No co tam, dziewczyny?
No mamo, mamy dla ciebie wyzwanie. Ma, będziesz robić różne zadania, które my ci zadamy, a pod koniec będziemy cię oceniać, czy zrobiłaś dobrze i uśmiechniętą minkę, czy źle.
Czy źle?
No ale po co ja to mam robić?
Bo mamo, no przecież my musimy cię wytrenować i sprawdzić, czy po tamtych e, treningach zabawy coś zapamiętałaś.
Potrafisz, tak, i potrafisz się bawić.
Właśnie.
Musimy cię sprawdzić.
A ja dam radę?
Tak.
No nie wiadomo.
No pewnie tak.
Tak? O, dzięki.
Ale, no tak, ale może coś mi się tak.
No dobra, to co muszę robić?
Okej, mamo, patrz. Tutaj mam bardzo lekką styropianową kulkę.
Masz do,
I ty, no patrz jak lekka. I ty musisz ją przedmuchać, musisz ją przedmuchać z tego punktu do
Dobra.
do tego.
końca.
Mogę dotykać yy, rękami?
Nie możesz, nie możesz rękami, musisz dmuchać.
Nie, możesz dmuchać.
Nie możesz kubków dotykać.
Ojejku.
Dasz radę?
Nie wiem.
No to tu.
A my będziemy zapisywać twoje minusy, a potem...
Dobra, to kibicujcie mi.
Czekaj.
Dobra.
Tu.
Muszę wziąć kartkę do zapisywania punktów.
Nie no, bez żadnego dotykania, tak?
Tak.
Musimy bez, bez, bez.
Dobra.
Z będziemy oceniały, ile zrobiła błędów, a ile poprawek.
Mogę?
Tak, tak.
Dotknęło. Nie, tego się nie da zrobić.
Mamo, da się.
Nie. One, one lecą do tego Mikołaja, bo to bombka jest. <laughs> Nie da się.
Nie, mamo, stop, jeszcze raz. Robisz od początku i gdy zrobisz jakiś błąd, to robisz dalej.
Aha, nie poddawać się.
Nie poddawaj się.
Dobra.
Tylko jak ci spadnie, to jeszcze raz. Nie nosem.
Aaa! Nie, stop! Nie, nie, nie udało się.
Nie, tam gdzie było.
Nie, od początku
Tak.
Nie, no jak już spadła, to...
jak spadnie.
Dobra, uwaga. Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> No gdzie
Nie ma.
<laughs> Jej!
górnie?
Nasz werdykt, mamo. No, niestety.
No, za pierwszym razem ci spadła piłka.
Tak, i jeszcze...
A każde dziecko potrafi to przedmuchać tak, żeby nie dotknęło e, kubku.
Tak, i dotykało, no, prze, przedmuchałaś to przez cały stół, ale nie, nasz werdykt to jest...
Mhm. Mm. Nasz werdykt to smutna mina.
Ej, sprawdźmy, czy to jest w ogóle wykonalne.
Okej. Ja zaczynam.
Będziemy robić my dwie.
Ja zaczynam. Ja.
My obie.
Ja. No jedna osoba musi.
No, ale będziemy dwie, bo jesteśmy mniejsze.
Nie.
No i ja, tak, jak ja to zrobię?
<laughs>
Czekaj.
Aha, do trzech razy.
O, no, no.
Ech, no, proste. Tylko trzeba trochę potrenować.
To idziemy mamie powiedzieć drugie zadanie. Chodź. Kolejne zadanie.
Tak.
Teraz masz rozśmieszyć Kacperka.
Mhm.
O, dobrze.
Okej.
Okej.
Chodź. To jest Kacperek. Chodź. A gili, gili, gili.
A gdzie? O, o, hej. Cześć. Zjem cię, nie mogę cię dotknąć, ale cię zjem. Synku.
No, niestety nie możemy ci, mamo, zaliczyć tego wyzwania, ale...
Jak to?
No bo Kacperek potrafi się głośniej i bardziej wesoło śmiać.
Tak, to... Mamo, a gdzie jest twój, twój, twój znaczek?
Mój znaczek smutku.
To by był drugi. Zdjęłaś go?
No, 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 nieładnie. Idę po twój znaczek.
Bo, bo będziesz miała... E, bo ci damy...
Dwa?
Tak.
No, bo będziesz...
Tu, tu, tu. Daj, już sobie sama wepnę.
Bo będziesz miała e, minuso, minusowy znaczek.
Minusowy znaczek? Jeszcze jest coś gorszego niż znaczek smutku?
Nie, to jest dodatkowy znaczek.
Dodatkowy znaczek smutku? No dobra, lepiej mi nie przygotujcie do następnego wyzwania.
E, kolejne wyzwanie.
Kolejne wyzwanie.
Masz tą rurką wessać karteczkę i wsadzić ją do miski.
Karteczkę. Ją do miski.
I tak wszystkie.
Mam to nosem zrobić?
Nie,
Nie.
<laughs>
O, Buzia.
fu!
Busią. Tak wolałam zapytać. No dobra.
Słoń.
O.
Szybciej, szybciej to. Dobra, dajemy ci jeszcze dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dwa, cztery, pięć, osiem. Zaliczyłaś. A spróbuj piłkę wrzucić do miski. No, dawaj.
<laughs>
No i dawaj.
No.
Jest! Poproszę uśmiechniętą buźkę! Poproszę uśmiechniętą buźkę!
A, byś to musiał.
Już. O nie! Inaczej się umawialiśmy. No, słuchajcie, jest dobrze, sytuacja jest dobra. A?
Ale masz dwa punkty, więc na razie można powiedzieć, że masz jeden punkt. No, że masz zero punktów.
A teraz musisz to wszystko wyjąć.
Zdecyduj się.
No, że masz zero punktów, bo masz jeszcze jeden, masz zero.
Nie mów tak. Miałeś mi kibicować.
A, a, a mi da?
A musisz to teraz wszystko wyjąć.
Dobra, chcę, chcę następne wyzwanie. I raz, raz, raz.
Teraz to wyjmij.
<laughs>
Mamo, ko, oto kolejne zadanie. W tym zadaniu chodzi o to, Hania zaraz zaprezentuję, że trzeba zbijać tak zamkniętymi oczami butelki z wodą.
Tak.
Z zamkniętymi oczami?
Tak. I masz jeszcze dwie, masz jeszcze, możesz dostać jeszcze dwie, o, tak.
Uśmiechnięte buzie. Albo smutne.
I co, wtedy uda mi się,
Tak.
Tak.
test będę na plus, tak? Zdam wasz test.
Tak.
Mhm.
Mhm.
Bo wtedy będzie więcej uśmiechu.
Okej. To Hania zaprezentuj mamie, jak to się robi.
U. U.
Oczy.
U.
Dobra, tobie mamo ona pokaże z otwartymi.
U.
A ja mam zamkniętymi?
No.
W tych rajstopach na głowie?
Tak.
Ha, Hania jest totalnie zakręcona.
No, bo ona zawsze jest taka. Proszę, mamo,
O nie, ała!
Ojej, udało się!
Czy zbicie nogą też się liczy?
E, nie.
To ustawiajcie przeszkodę.
Dobra, No to
Jestem, dziewczyny, gotowa.
Dobra, tu, tu, coś takiego, tu.
zaczynajmy, króliczku. No dobrze.
Dobrze? Prawo, lewo?
Nie.
A, nie we mnie.
Nie, musisz troszkę dalej.
A! A!
No, przerzuciłaś.
Dobrze.
Trochę dalej.
Dalej czy bliżej?
O.
Do siebie?
A, trochę nie we mnie.
Znaczy do, do, do tyłu.
A, trochę nie we mnie.
O, dobra, trochę do przodu.
A, trochę nie we mnie.
Okej. O, dwa, trzy, i no, no tak. No, jeszcze ostatni.
Jej!
Jej!
O, poproszę uśmiech.
Zaliczyłaś!
O, i proszę.
Tu, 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 tu.
Proszę tu.
O, dziękuję. Tada! Sytuacja jest zupełnie opanowana.
Jeszcze jedna może być albo smutna minka, albo smutna.
Stałam się.
No to co tam wyszykowałyście? Jestem bardzo ciekawa.
Okej, mamuś, kolejne zadanie. Tutaj mamy ciasteczko czekoladowe.
O, dziękuję bardzo.
Nie.
Nie, to nie do jedzenia.
Okej.
Weźmiesz to ciasteczko zaraz i położysz sobie na czole, tak głową.
A to jest do jedzenia. O tak, i będziesz musiała tak ruszać twarzą, lub tak będziesz musiała podskrywać, żeby nie zjeść.
I będziesz musiała je do buzi wsadzić i zjeść.
To nie można wziąć i tak do buzi włożyć?
Nie.
Nie, ręce z tyłu, ręce z tyłu.
No połóż tak głową.
O nie, to jest niemożliwe, żeby tak zrobić.
No dawaj.
No dalej.
I co?
No masz sunąć tak, żeby zjeść.
No dobra.
<laughs> Ale nie do oka, do buzi. To miałeś do buzi, no.
No, myślę, że nic.
<laughs> O nie! Bu, nie udało się.
No masz jeszcze dwie szanse.
Jeszcze jedną szansę.
<laughs> To jest niemożliwe, żeby tak zrobić.
No i...
Czy ktoś to już zrobił?
Tak.
<laughs> A może otworzysz tak buzię?
No czekaj, czekaj, mam to, mam to.
Tak. No dobra, tak, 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 tak.
<laughs> Nie wyszło ci.
No i to była ostatnia próba.
Buuu.
Smutna minka.
O.
Gdzie ja mam smutną minkę?
A tak byłam blisko, a tak lubię takie pychotki czekoladowe.
Ale trafiła. Kurde.
To ja spróbuję.
O nie, czekaj, <laughs> czekaj.
Żartuję.
O.
Nie zdałaś.
Okej.
Minus, nie plus.
No bardzo mi przykro, ale ja się nie poddam.
Musisz jeszcze ćwiczyć, mamo, ćwiczyć.
No dobrze, ja się nie poddam, będę dalej próbować tak, aby spełnić zadanie i zobaczycie, kiedyś zdobędę wszystkie minki wesołe żeby, i udowodnię Wam, że potrafię się bawić.
Okej.
A teraz
Ej, próbowałeś kiedyś tą zabawę?
Nie, w internecie znalazłam.
Ej, spróbujemy.
Dobra, ja pierwsza.
Ty pisz ciastko, a ja zaraz wracam. Czekaj, czekaj na mnie, ja muszę to zobaczyć. Idę.
A dlaczego ty?
No.
Ja, ja chcę...
No.
Ja, czekaj, bo jej nie położyłam na czole. No, bo nie trafiła. Ej, to co ty zjadłaś?
Ej, nie, nie zjadam, no próbuję to zrobić.
Poczekaj, najpierw ja.
Ja to włożyłam, albo mówię.
No prawie trafiłam.
Nie!